Witam serdecznie. Dzisiaj pierwszy odcinek z cyklu podstawowe czynności serwisowe w Romecie K sto dwadzieścia pięć. Pierwszy odcinek to będzie wymiana oleju. Olej ma e, tyś-, ponad tysiąc dziewięćset kilometrów, troszeczkę za wcześnie, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, ale tam to jest w sumie tam nie ma znaczenia, w którą, czy parędziesiąt kilometrów w tą, czy w tą. Także do tego, do tej jakże trudnej czynności serwisowej potrzebujemy dwóch kluczy. Klucz numer siedemnaście i klucz dwadzieścia cztery. Może być taki na grzechotce, bądź, e, zwykły po prostu oczkowy, taki jak ten. Klucz siedemnaście będzie potrzebny do spustowego, a klucz dwadzieścia cztery do pseudofiltra oleju. Dobrze, i teraz tak, i pamiętajcie, żeby zawsze na gorącym silniku, e, puszczać olej. Dlaczego? Bo jak, e, olej jest gorący, to jest rzadszy i więcej go spłynie. Jak jest gęsty i właśnie, czyli zimny, to, e, mniej go spłynie. A tu właśnie chodzi nam o to, żeby jak najwięcej starego oleju spłynęło z, z silnika, żeby zalać go ładnie nowym. Dobra. E, mam teraz olej gorący. Jak sprawdzamy, czy silnik jest gorący, jak kartery parzą. Parzą, parzą, aż mnie normalnie ten. Ręka to jest najlepszy termometr. I teraz nie pamiętam, w którą stronę. O! Jak łatwo poszło. Aż za łatwo. A, chwila. I róbmy to zawsze przez jakiś tam materiał. Czy to szmatka, czy to coś, bo jak się ręka spotka z gorącym olejem, to przepraszam, ale możecie się poparzyć. Okej. Wykręcamy. Olej ma około tysiąc dziewięćset kilometrów, czyli więcej niż tysiąc dziewięćset, ponad tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tysiąc dziewięćset trzydzieści kilometrów. Zobaczymy, jaki będzie kolor. Moim zdaniem czarny. Okej. O, trochę mi się polało. Ja użyłem słoika, bo nie mam nic innego, ale ogólnie powinno się użyć. Ogólnie powinno się użyć. O kurde. Jednak trochę się zabrudziłem. No nic. Się wyczyści. Jak widzicie, olej czarny jak smoła. A to był Castrol. Półsyntetyczny olej. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Jak ładnie cieknie. Tak ustawię kamerę.
Dobra. I teraz tu mamy tą śrubę, nie? Spustową. I ona ma magnes na sobie, który zbiera opiłki. I ją trzeba z tych opiłków, ten magnes, jakoś spróbować ściągnąć. O, widzicie? To są opiłki. Ten magnes jest oczywiście za mały na ten silnik. I na pewno trochę opiłków jeszcze lata w tym, w, w oleju. Trochę jest. Bo jednak tutaj nie ma filtra, prawdziwego filtra oleju i te wszystkie opiłki pływają razem z olejem i naprawdę trzeba często wymieniać olej, bo dwa tysiące, trzy tysiące kilometrów wymiana oleju to jest bardzo często. Inne silniki mają po dziesięć tysięcy motocyklowe. Trzeba to obczyścić i poczekać, aż trochę skapnie, nie? Ten olej. Wszystko się tutaj umyje, nie? Pamiętajcie, żeby nie, za-, nie zostawiać oleju na, yy, jak robicie to gdzieś na trawie albo gdzieś, bo olej jest jednak bardzo toksyczny i no, to jest akurat litrowy, litrowy mm, słoik. Także litr oleju miałem. Niecały litr oleju miałem w misce olejowej. Potem dopiero co ten silnik pracował, także jeszcze musi olej spłynąć z cylindra, nie? Z cylindra z góry, nie? Także nie można tak od razu ten i zakręcać, nie można, bo jeszcze trochę go tego zleci. Dobra. Mamy obczyszczony. Mamy korek obczyszczony. Jak widać. Tutaj zostało tam parę opiłków, ale to tam nie szkodzi. Dobra. I przydałoby się też robić coś takiego, że motocykl trochę e, poruszać nim. Zobaczycie, ile jeszcze wyleci. To jest ciekawostka, nie? O, widzicie? Jeszcze leci. Przechylić go po prostu. Widzicie? Jeszcze poleciało. O, widzicie? To jest ważne, żeby parę razy... Patrzcie, ile jeszcze tego jest. Jakbyście nie przechylili motora, to by to zostało. To jest jakieś pięćdziesiąt mililitrów w sumie. I trochę w prawą stronę. Patrzcie. Kurde, to miałem tutaj równo litr. Nawet ponad.
Ale patrz, wszyscy mówią, że należy wlewać poniżej litra. Nie wiem, ja leję, ja mam już ten motocykl czternaście tysięcy kilometrów. Ja leję cały czas litr. Jakoś jeszcze uszczelki o-ringi mi nie puściły. Jak widać. Silnik ma cały czas komprechę niesamowitą. Cholera. Chyba przyniosę jeszcze jeden ten słoik. Trochę za dużo oleju wlałem. Na to wychodzi. Idę po słoik. To będzie długa wymiana, także możecie się zrelaksować, piwko wypić, czy co tam lubicie. Soczek malinowy. Ja nic nie ten, nie obcinam. To już wszystko. Ja robię filmy bez żadnej edycji. Wszystko jest, że tak powiem, jak to po w języku angielsku, angielskim rough. Czyli filmy takie, jakie nagrywam, takie są. Bez żadnej edycji. Dobra. O, jeszcze. Dobra, teraz zajmiemy się tym pseudo, pseudo filtrem. Tutaj ta śruba, nakrętka. Dobra, nie wiem, czy dobrze złapię. Najwyżej jeszcze troszeczkę podciągnę, dobra. Ok, bierzemy klucz dwadzieścia cztery. Trochę poleci, trochę poleci oleju z tego filtra, także trzeba tutaj, o, trzeba tutaj, ok, odkręcamy. Dobra, to już powinno ręką pójść. Już powinno ręką pójść. O, tak jak mówiłem, trochę pociekło. I tu mamy tak. Taki ten sprężyna, która trzyma ci pseudo Filtr. To jest pseudofiltr. O. No i zobaczcie, czy jest tu jakiś brud? Niewiele. Naprawdę niewiele. Zobaczcie. Hm. Jak nie ma na tym brudu, to znaczy, że to nie, nie filtruje dobrze. To jest takie dla picu, nie? Ja jeszcze, od kiedy zmieniam olej, ja już zmieniłem olej, huh, ile razy w tym motocyklu, to nie ma tutaj po prostu, nie ma. Nie było nigdy żadnych jakichś większych opiłków, żadnego brudu. To już jest czyste. Jeszcze można ewentualnie przedmuchać. Dobra, to postawimy gdzieś w czyste miejsce. I teraz tak. Trochę obczyścimy ten, jak widać, ten koreczek. Chociaż w sumie nie trzeba za bardzo oczyścić ten koreczek. No wymiana oleju to jest tak w sumie trzydzieści minut, także jeszcze chyba z dwadzieścia minut będzie nagrania. Wszystko nagrywam raw. Bez edycji, bez niczego. Każdy mój filmik. Ja się w to nie bawię. O, co to było? Jakiś kawałek metalu znalazłem. Patrzcie. O ty kurde. Zobaczymy, zobaczymy. A teraz, proszę was, no, trzeba ładnie, wiesz, obczyścić ten, ten tutaj w tych miejscach, żeby było picuś glancuś, nie? Zwoje. Żeby nie robić fuszery, nie? I teraz zrobimy tak. Dobra, trochę papieru jest. Trochę jeszcze tą oczyścimy. Sprężynę, bo to jak ten piasek nie oczyścicie, czy cokolwiek, bo wy brud będziecie mieli na tych rzeczach, to to będzie pływać razem z olejem. Także te wszystkie właśnie takie rzeczy, jak właśnie ten korek, coś tam, należy ładnie czyścić. No, jak znajdzie się ziarenko, dwa ziarenka, to nic się nie stanie. Jezu, no cały. Teraz przechylę trochę motocykl i trochę z tego dużego otworu spadnie.
O właśnie. O to chodziło. O to chodziło. Ja cię kręcę, nie? Za dużo oleju lałem. Kurde. Jednak litr to jest za dużo. O, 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 o. Widzicie. Teraz właśnie... Dlaczego teraz tak mocniej leci? Bo spływa cały czas z, z góry. Z cylindra, z głowicy olej spływa. Cześć. Z cylindra, z głowicy olej spływa i niestety to jest troszkę, nie można zrobić coś takiego, że zlewasz olej, wlewasz nowy i na razie. Musisz mu dać, żeby trochę obcieknął. Trochę, żeby trochę, żeby to zleciało, nie? No ale dużo więcej nie może być. No może maksymalnie jeszcze z pięćdziesiąt mililitrów może być w silniku. Nie wiem, czy widzicie dobrze. Może teraz kamerkę damy w ten sposób. O. Tak. Dobra. I jeszcze raz przechylamy motocykl. Tym razem już wezmę z nowym. Tym razem mocniej. Ok. Nie chcę przeholować, bo to jest miękka ziemia. Jak się spierdzieli ten motocykl, to będę... O, w prawo teraz troszkę pociągnę. Zobaczcie. O. To jest piękna rzecz w takich lekkich motocyklach. Można jedną ręką sobie go na lewo i na prawo przerzucać. Ok. I teraz wyprostujemy i poleci więcej. Trochę brudna robota, nie? Nie można mówić. A ten mój poprzedni film, który wrzuciłem, wycieczka na motocyklu Romet K sto dwadzieścia pięć, to ja tam mówiłem sześć i pół tysiąca obrotów, nie? Przy sześćdziesięciu pięciu siedemdziesięciu na godzinę. To się myliłem, to było pięć i pół tysiąca maksymalnie. I wtedy on ma przy... Takie fajne te obroty są, te około pięciu tysięcy, pięciu i pół, że naprawdę można Hmm. Bardzo miło nim podróżować. Z papierem jest ten problem, że mogą, mogą, nie muszą jakieś opiłki zostawać, znaczy te kawałki papieru, ale lepiej kawałki papieru niż piasek czy coś. Dobra, gdzie jest moja ten? Jest korek. Aha. Sprężyna, dobra. Już możemy montować pseudofiltr. Kurde, nie wiem, czy mam dobry angle. No dobra, zostawimy tak jak jest. To jest szerokokątny obiektyw, powinien złapać. Wkładamy filtr. Wkładamy. Patrzę jeszcze dokładnie, czy nie ma brudu na tym. Jest ok. Przydałoby się jeszcze tak przejechać takim, ale to już nie będę ten robił. Następnym razem. To nie szkodzi. Dobra. I ręką elegancko. Będzie, będziecie czuć opór duży, ale jak załapiecie już parę zwoi, to już może nie trzeba. O. Tak. Mamy. I teraz dokręcamy z czuciem. Dokręcamy z czuciem. Mocno z czuciem, ale nie za mocno, nie? A tu łatwo w tym, bo to jest aluminiowy gwint. Łatwo przesadzić, naprawdę. Dobra, na razie tyle. Jak będzie ciec w czasie jazdy, to dokręcę mocniej. Nie można przesadzać. Nie można. Dobra, uszczelka siedzi. Dobra, jeszcze zobaczymy. Nagrywa jeszcze osiemnaście minut, o kurde. No to będzie z trzydzieści minut nagranie. Jeszcze będę wlewał olej. Dobra, kamerkę dam tu. I albo tu. I przesuniemy jeszcze raz motocykl. O, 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 jeszcze idzie. Ale już można powiedzieć, że już tylko kropelki, nie? No jeszcze w lewo. O, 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 o.
Nie, w lewo już nie idzie. Czyli już jest git. Jak zobaczycie, że już idzie kropelka na, raz na dwie sekundy na coś, to znaczy, że już jest ok. Tam zostało paręnaście, parędziesiąt mililitrów maksymalnie. Jeszcze robię. Mm, jeszcze tutaj parę opiłków się znalazło. Wiecie, jak już zmieniać olej, to porządnie. Kurde, te opiłki ciężko. Niektóre tak się... No dobra. I wkręcamy. A nie, yy, pamiętajcie, obczyścić wejście, nie? Tu. Jak się ma, bo zazwyczaj ludzie nie, nie czyszczą podwozia i jest mnóstwo piachu, nie? Wszystko ładnie. To wejście na tą śrubę. Sami zobaczcie, czy jest czyste, czy nie. Wejście na tą śrubę trzeba. Widzicie, niektórzy robią tak te wymiany oleju tak na szybko. Filmiki też na szybko robią. A ja pokazuję wszystko ze szczegółami. Ja się nie bawię w żadne edytowanie. Wkręcamy. Wkręcamy śrubę spustową. Bierzemy klucz i dokręcamy na razie z czuciem, nie? Nie za mocno. I... O! Dobra, nie można na razie przesadzić. Jak będzie ciec w czasie jazdy, to wtedy zmieniacie. Kurczę, nie wiedziałem, że aż tyle oleju wyleci. Dobra. Olej zakręcamy i oddajemy go do utylizacji na stację benzynową. Każda stacja benzynowa, taka może nie jakaś w krzak firma, ale każda stacja benzynowa ma obowiązek wam wziąć ten olej. O ile jest jakiś dobrze zapakowany. Właśnie słoik może być. No i co? Czarny jak smoła. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt przebiegu. Jakbyśmy mieli filtr oleju, to by był jeszcze żółty. Filtr oleju robi to właśnie. Prawdziwy filtr oleju. Dobrze, teraz skręcone tak i idziemy do Zalewamy nowy olej. Tu mamy wlew. Jest napisane jeden, jeden litr. I tak zawsze robiłem, nie? jeden litr. No, ale widocznie chyba za dużo. To wlejemy tym razem dziewięćset. No, o, o. No kurczę, gdzie tą kamerę ustawić? No dobra, mam nadzieję, że będziecie widzieć. Tak, zalejemy. Czy mnie widzicie? Zalejemy Motula pięć tysięcy sto, półsyntetyczny. Chciałem wziąć Castrola, ale nie mogłem go znaleźć. Wiecie, czemu chciałem wziąć Castrola? Te oleje tam, one działają bardzo dobrze, podobnie, nie? Tylko że w Motulu macie coś takiego. Bardzo niepraktyczny wlew. O za dużej średnicy. I ciężko się leje do takiego małego otworu, jaki jest tutaj w bagnecie. Mam bagnecik. Kurde, że ja, te szmatki normalnie non-stop mi się kończą. Aż muszę papier używać, no to jest nieprofesjonalne. A, i jak zaradziłem takiemu beznadziejnemu korkowi? Ano takim moim autorskim lejkiem zrobionym z gazety i taśmy izolacyjnej. Wkładamy lejek, bo inaczej pochlapie się i... A w Castrolu ma się normalny dziubek. Po prostu momentalnie, tylko ściskasz, ściskasz ten olej i to momentalnie się wlewa, nie? O! No spróbujemy zmieścić się w trzydziestu minutach. No i dobra. Spróbujemy te dziewięćset. Ciekawe, jaka, jaka szczelność będzie tego. O Boże, to będzie trwać wieki. Bardzo powoli spływa. Dobra, najwyżej. Wiecie, o co chodzi. Wlewacie dziewięćset, za-, zamykacie i koniec. I to będzie ten. Na koniec wam opowiem, skoro już wlewam ładny olej. Na koniec wam opowiem żarcik.
Widzicie mnie? Widzi chyba, nie? Szerokokątny obiektyw. Przychodzi żółw do sklepu. To jest stary żarcik. Jak byłem mały, to się go nauczyłem. Przychodzi żółw do, do sklepu i mówi: poproszę szklankę wody. Do sprzedawcy mówi. Dobra. Przychodzi za jakiś czas znów. Za jakąś chwilę. Poproszę szklankę wody. No dobra. No i wziął szklankę wody od sprzedawcy. Ze sklepu. Przychodzi znów. Poproszę szklankę wody. Już taki sprzedawca już się zastanawia, o co mu chodzi. Czemu tyle a szklankę wody cały czas potrzebuje. Potem za czwartym razem przychodzi, poproszę szklankę wody. Aż w końcu sprzedawca się go pyta: na co panu tyle wody? Bo u mnie się wioska pali. Taki sucharek. Taki sucharek, nie? No co, i będę wlewał. Powolutku będę wlewał ten olej. Na razie wlałem pięćdziesiąt mililitrów. Dobra. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiatr mi się zbiera. Dobra. To na razie.